Siemanko, tu Elektro. Dzisiaj wam pokażę, jak dojść na impy Margonem. No to idziemy. Zaczynamy w Mythar, idziemy przez zło, zło, złowrogie bagna. Idziemy na dół. Tutaj. Pytam się go o, o której. Pewnie użył wykrywacza herosów, żeby... <laughs> Fajnie było taką legę kurwa drobnąć. Nie wiem, czy to prawda, ale jeśli się wykrywaczem herosów, herosa wyszuka, to się podobno heros zrespi do czterdziestu ośmiu godzin, czyli do dwóch dni. Ale nie wiem, czy to prawda jest w ogóle. Jesteśmy już w, le w las dziwów. Tutaj się idzie na to loka, znaczy na, na, na dwie E dwa chyba, do, ale dobrze mówię. My idziemy na dół. Jesteśmy już gdzie? Liściaste rozrastanie. Jedziemy dalej. Impy znajdują się w grocie w Sosnowym Odludziu. Zaraz tam dojdziemy i będzie fajnie. <laughs> Idziemy tutaj na dół sobie skrótami takie o. To też na dole jeden skrót mamy. Tutaj o. Idziemy tutaj. Tutaj na dół. Tam nie idziemy w prawo, tylko idziemy w lewo. Idziemy tutaj. I tu już jest sosnowo odludzie. Tu już jakieś kurde na pszczółki chodzą, na nie wiem, na Vermonty, de, Demlisze, czy jakoś tak to było. I tak dalej. Idziemy tutaj, najszybszą drogą. Tutaj o. Tutaj idziemy.
I idziemy cały czas to tak, tą krawędź, tej krawędzi się trzymamy, że tak powiem. Tutaj nie da się przejść, tylko trzeba tutaj iść. Tutaj. Zabijamy pumę. Idziemy dalej. Schodzimy na dół po schodach. Zabijamy skunksa, bo nam blokuje przejście. Idziemy dalej. Idziemy tutaj. Tutaj, tutaj. Tu. I, i impy znajdują się gdzieś w tej grocie. Trzeba przejść przez galarety. Tu też jest dobry exp. Mm. Trzeba iść tutaj. Lewą stroną. Tu po schodkach na dół trzeba zejść. Oni trzeba zabić galarety. Tu trzeba zabić galaretki. Już zabite. Idziemy na dół. Tu trzeba znowu zabić galaretki. A te też zabijemy. Idziemy na dół. Tutaj. Idziemy też cały czas na dół. Zabijemy, zabijamy jedną galaretę. I idziemy tędy. Zabijamy galarety. I idziemy. Znowu trzeba zabić galarety. I tutaj także. Tu na dół. I tu jest... Co to się... Idziemy na dół tutaj. Tu mamy już pierwsze. Co to za lagi śmieszne. I tu mamy pierwszą grupkę z impami już. Idziemy na dół, tutaj. Zabijemy. Tu mamy impy. Pokażę wam elitkę, grupę z elitkami wam pokażę. Tutaj się, tu, tu są gdzieś mniej więcej. Idziemy tak trochę. Zabijamy tę grupę. Idziemy na dół. Zabijemy grupkę. Ach, nie grupkę, co ja mówię. Idziemy tutaj. Można, można też iść z drugiej strony. Ja akurat źle poszłem. Zabijamy te impy brzydkie. Idziemy dalej. Tu.
Zabijamy impy. O, złoto nam wyleciało. I atakujemy grupkę z elitką. To jest elitka. Pyk. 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 Dajemy już auto. Dobra. I tu je, tak wygląda elitka tutaj. Na auto ciśniemy. Schodzimy na dół, tam jest. Tam są grupy z dosyć ilością, z trzema. O, tu jest największy, naj, chyba najmocniejszy G R P. Mi się wydaje. Tutaj o. Trzy elitki są. Trzy. I tyle. Chciałem, chciałem tyle wam pokazać. Cześć.